Cześć, jestem Piotrek, a to już drugi odcinek serii Ciśniemy w Minecraft. Więc tak, jak już zdążyliście zauważyć, zbudowałem domek. W miarę fajny wyszedł. Tam posadziłem trochę brzuzek, żebym miał do tego dostęp. I tak, zrobię sobie hmm, łopatę. O tak, łopatę sobie zrobię. I tak, pierwsze zadanie na dziś to jest ym, zbudować magazyn. Więc ja już no, troszeczkę zacząłem, jeśli można to tak ująć. Więc ja wam to przyspieszę, żeby nie zanudzać i zaraz wracam.
The self-destruction system has been activated. This island will self-destruct in ten minutes. All the personnel must evacuate immediately. Repeat. All the personnel evacuate immediately.
September twenty-eighth. Daylight. The monsters have overtaken the city.
No dobrze, ja już skończyłem tak mniej więcej. W następnym odcinku pokażę wam już wydekorowaną, wydekorowane to pomieszczenie, więc idziemy się przespać. Dobrze, ym, drugim planem na dzisiejszy dzień to oczywiście, cóż żeby inaczej niż jak nie zrobienie farmy. Więc biorę sobie wiaderko, a najlepiej dwa sobie zrobię, już żeby było szybciej. No i tak, ym, farmę zrobię gdzieś tutaj blisko, to musi być na pewno. Jeszcze myślę nad miejscem. Na razie wybiorę się po wodę.
I zobaczę, jak tamta farma się sprawuje. Tutaj poza odcinkami nazbierałem troszeczkę um, ziarenek, żeby już się z tym nie męczyć na nagraniu, żeby nie było tak długo jak poprzednio. O, widać, że coś wyrosło. Dobra, już w sumie możemy zebrać cały ten, ten, całą tą farmę. I tak nam się już to nie przyda. I pobierzemy sobie chociaż wodę. Dobra, że gdzieś to musi być, żeby nie było za daleko, ale też żeby nie było za blisko. Hmm. Może... Gdzie to może być? Hmm. Czekajcie. O, może gdzieś tutaj? No dobra, w sumie tutaj mamy dobre miejsce. Ta farma będzie dokładnie takich samych rozmiarów jak mój domek. Więc tak, trzynaście na siedem. I postanowiłem, że to zrobię na z półpłytek na przemianie drewnianych i tak jak moja podłoga. No więc zaczynamy. No to w sumie też wam mogę przyspieszyć, bo wiecie, nie mam nic do obgadania dzisiaj, więc no widzimy się.
September twenty-eighth. Daylight. The monsters have overtaken the city.
Dobrze, ja już jestem. Nazbierałem chyba już wystarczająco drewna. Idę zrobić płotki. No i zobaczymy, czy wystarczy <clears throat> i jak to wygląda. Przepraszam, że gram teraz na Peaceful, ale po prostu no już nie miałem, mm, jak to powiedzieć? No nie miałem już po prostu y, jedzenia, żeby cokolwiek zrobić, więc musiałem tak zrobić. Przepraszam was za to, ale no niestety. No. Zaraz dom. No. Coś z tymi zabójczymi owcami jest. Buraczek, cebulaczek miał rację. <laughs> No i oczywiście będziemy musieli, jak już mm, uzbieram mm, węgla, to oczywiście będziemy musieli to jakoś oświetlić. Ale to swoją drogą. Myślę, że już po takiej farmie będę miał dostatek do jedzenia, więc już nie będę głodował i będę mógł grać na normalnym poziomie. Yy, czekajcie, ja miałem zrobić wejście, no właśnie. No to jeszcze raz. A w sumie już nie ma co marnować czasu. Od razu zrobię to. Tutaj crafting table'a koło tej wody w sumie. Będzie ładnie. I tak, to się robiło. Chyba tak, co nie? Tak, dobrze. Mm. No dobrze. Farma myślę, że wygląda pokaźnie. Napiszcie w komentarzach, co o niej myślicie. Jak dla mnie będzie się sprawdzała, ma chyba tam trzydzieści trzy sloty, tak jakby na jedzonko, więc no spoko. Więc ja do Was wrócę, jak uzbieram materiały i ozdobię moje podziemie. Dobrze, ja już skończyłem swoją pracę, więc prezentuje się to tak. Na razie nie mam za dużo skrzynek, bo jeszcze nie mam drewna. Użyłem tutaj nowych desek z, z, jak to się nazywa? Z brzozy. Takie jaśniutkie, bardzo fajne, bardzo mi się podobają. Więc tak, tutaj będzie skrzynia na takie śmietki, wszystko co wpadnie mi w rękę. A ta skrzynia będzie na mm, różne takie surowce, dirta i no ogólnie wszystkie takie bloki.
A tutaj też na takie pierdółki, pierwsze lepsze. Więc tak. Oto... Mm, no dobra, to już myślę, że możemy skończyć. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, mówcie, co mogę zmienić lub wybudować, jak tam wolicie. No to cześć!